Jezuniu.
No, jeszcze troszeczkę.
Ale już nie ma!
To inną teraz poproszę.
Cholera, już się skończyło.
Teraz dzisiaj Betlejem śpiewamy!
No proszę, jeszcze kawałeczek.
Poczekaj, znajdę.
No.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, blęta kląkają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Choć staje...
Aniele grają.
To już było!
Coś się wtrącasz.
Tu! Choć stajeneczce, choć stajeneczce Pana Syna rodzi.
To już było i nie wróci więcej. A gdzie są łyżki?
Przecież ono, on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi.
Ile tego?
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi.
Siedem.
I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli.
Nie.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi.
Dziękujemy.